Nowy tydzień i, i nowa pogoda. Normalnie siedem stopni. A jakoś tak ponuro, wilgotnie, mokro, ale siedem stopni, ciepło. Tydzień przed świętami. No, no, ciekawe co to w święta będzie i w nowy rok. Jaka będzie pogoda? Jakieś dzisiaj wichry straszne wieją. No to chyba jakaś będzie zmiana pogody. Przyszedł czas na zabiegi rehabilitacyjne. Po rehabilitacji teraz na trening. Rozruch na dzień dobry. Trening zaczyna się od tradycyjnie orbitreków. No i jest pół godziny. Prawie finisz. Sauna. Na saunie zakończył się wypad treningowy. No i stały, stała część dnia. Powrót do domu. Ale cieplutki dzisiaj wieczór jest. Kurczę. Normalnie jestem w szoku. Fajnie tak, jak jest tak ciepło. Wtorek też od rana pochmurny, deszczowy, ale za to ciepły. siedem osiem stopni. No co z tego, jak pogoda pod, pod psem. Na szybkiego wyskoczyłem i wstawiłem samochód na warsztat. Niech go trochę porobią, uzupełnią płyny, zmienią tam co trzeba. Zima idzie, trzeba trochę zadbać o sprzęt. Jeśli chodzi o pogodę, to strasznie zmienna jest. To deszcz, to słońce świeci. No niemniej na termometrze w samochodzie osiem i pół stopnia dzisiaj było, także dzień w sumie ciepły, chociaż taki wietrzny.
Przyszedł czas na rehabilitację. Więc idę. No i trzeba dalej ruszać. Coś załatwiać. W sumie fajny klimacik. Tylko ten hałas przeszkadza. Jak na dzisiejszy dzień to wydaje się, że spacerów to jest aż za dużo. Wszędzie z buta. Wszędzie na piechotę. Także już trochę kilometrów wpadło. Tutaj w tym hałasie to człowiek nawet swoich myśli nie słyszy. Czasami trzeba tutaj trzy cztery razy dziennie przejść. No to można ogłuchnąć. Bardzo dobrze zaprojektowane. Super. Sprzyja tutaj pieszym infrastruktura. Bardzo ktoś przemyślnie to zrobił. Samochód odebrany. Trzeba do sklepu teraz zajść. No i mamy środę.
Dziś to dopiero szarość i ponurość, ale do kwadratu. No dobra. Po zabiegach rehabilitacyjnych teraz trening. No i do przodu. Myk, myk, myk. Trening już zrobiony. Sauna też była. Ból też był. <laughs> Wracam. Wracam, bo głodny jestem. Coś trzeba wrzucić na ruszt. I jak już zjem, to niestety koniec dnia, bo teraz dwudziesta trzydzieści. Koniec dnia i spać.
Nie wiem, czy się zmieścimy, bo mamy zapis. Zmieścimy się, tak?
Czwartkowy poranek. Taki ciepły, fajny, bo z Marcinem. Z Popas w pieprz.
Czekam na żony, chociaż wiem, na co czeka.
Filmik na YouTubie aktualny.
Jakieś nowe rozporządzenie też.
No, miło, fajnie, zielono.
O tej godzinie jeszcze nie można dzieci wywoływać.
Tymczasem u nas w Białymstoku szaro, pochmurno, ale dosyć ciepło. Ranek ciepły, osiem stopni. Mm. Mm, w miarę ciepło. I tak z rana wyskoczyłem szybko załatwić pewną sprawę. Świat taki szary, ponury. O, ale ciepło jest. dziesięć stopni mi pokazuje tutaj. Lecę na rehabilitację.
A czemu?
Po zabiegach jeszcze jedna sprawa do załatwienia na mieście, więc uderzam. Jakby tutaj się nie przechodziło, to zawsze człowiek musi przejść przez wiadukt. Miałem odebrać gadżet z reparacji. Niestety nie udało się go zreperować na dziś. Będzie albo jutro, albo w poniedziałek. To znaczy będzie jutro. Ale czy ja będę w stanie go jutro odebrać, to nie wiem. Piątkowy poranek wydaje się taki całkiem zwyczajny, aczkolwiek kropelki na szybie wskazują, że chyba będzie odrobinę deszczowo dzisiaj. Właśnie lecę na warsztat. Na dziś miały dojść części do samochodu, które będą wymieniane. Także stawiam go. Będę robić tarczę, tył, klocki tył i łącznik tutaj na e, tłumiku. No i Passacik już na warsztacie. Będą go robić. Wieczorem będzie odbiór. A mnie czeka kilka spraw do załatwienia w międzyczasie. E, prawdę mówiąc, dzisiaj to się nalatam. Kilometrów z dziesięć zrobię na piechotę. Także specjalnego spaceru już dzisiaj robić na pewno nie będę. Góra i do dołu. Czas na rehabilitację. Teraz po rehabilitacji na miasto. Dalej coś załatwiać. Chyba najbardziej ruchliwe miejsce w mieście. Dobrze, że zrobili tutaj takie przejście, taki chodnik, deptak, bo nie byłoby Tradycji takiej utrzymanej, że w największej betonozie i ruchu pieszy musi przechodzić, by ten smog wciągać do płuc. <laughs> Jak się tak nawciągam, to od razu w głowie mi się kręci. Kurczę, jakaś chmura idzie? Czyżby miało padać? A jak już będzie nawet padać, to nie wiem, czy to deszcz, czy śnieg. A może to bokiem przejdzie? Hmm. I do góry. Sobota nastała. U mnie tutaj zimno i ponuro, a u Marcina na kanale
Na razie,
Popas w pieprz z YouTube tutaj filmik taki, jak w Kambodży jest fajnie, ciepło, elegancko,
na razie tylko pierdółki na bieżące potrzeby. Robiła przegląd lodówki. Ja nie.
kolorowo, jak to ładnie wygląda. A u nas tymczasem takie klimaty. Szaro, ponuro, delikatnie powyżej zera coś. Hmm. No, nie napawa to tutaj człowieka jakąś dodatkową siłą, a nawet można powiedzieć, że odbiera siłę. Takie coś. Tymczasem już lecę odebrać samochód z warsztatu. Zrobiony jest. Cieszę się, że zrobili. No i płaczę z powodu tego, że trzeba zapłacić konkretną sumkę. Ech, zdziercy. Haha. No i robię pierwszą jazdę po reparacji, po odbiorze. Trochę części tam mi nawymieniali. Ogólny koszt reparacji dwa tysiące sto złotych. W sumie no tutaj reparacja, jak również wymiana olejów, filtrów, tak. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Jednak, jednak no już jakby czuć taki wydatek w kieszeni. Aczkolwiek samochód jedzie elegancko, fajnie. No dobra, wczoraj nie byłem, to dzisiaj idę zrobić trening, rozciąganko, rozgrzewanko, aeroby, cardio, wszystko naraz trzeba. I może na saunę nawet zajdę, jak będzie nagrzana.
Sauna była dzisiaj wyjątkowo nagrzana. Fajnie się siedziało. No ale już po. Także ogólnie fajnie dzisiaj. Udało się wszystko. W sobotę znacznie mniej ludzi. Można na spokojnie sobie pozajmować jakieś tam przyrządy. Fajnie jest, fajnie. Tylko szkoda trochę soboty. Ale ogólnie fajnie. Niedziela. No jak wiadomo, dla takiego pierdziela to zawsze niedziela. Swoją drogą, jakaś taka szara, ponura. No ranek nie jest ładny. Szykuje się wieczorny spacerek. Deszczyk przestał padać. No jakieś zakupy będą też. A więc tradycyjnie Hetmańską przechodzimy. Z Kopernika przyszliśmy i idziemy teraz Łomżyńska, Młynowa. W sumie już bohaterów Monte Cassino chyba nawet. No i mamy centrum handlowe przy P K S-ie. Na choinkowo trochę. Po zakupach w Biedrze wracamy już do domu. No i będzie się kończył nasz spacerek, a nim też cały tydzień.